Pamiętacie, gdzie to jest? Dokładnie. Jest to bardzo, ale to bardzo popularna swego czasu willa milionera, o której było dość głośno. I z tego miejsca chciałbym przede wszystkim pozdrowić ekipę Urbex History, bo to prawdopodobnie oni pierwsi nagrali to miejsce. Historia powstania tego obiektu sięga początku lat dziewięćdziesiątych, burzliwych lat dziewięćdziesiątych, kiedy to praktycznie każdy kombinował jak tylko mógł na jakimś lewym biznesie. Wiecie, o co chodzi dokładnie. <laughs> Spójrzcie. Nawet teraz to niesamowicie wygląda. Oczywiście teraz wszystko jest już pozarastane, ale no te kolumny, moi drodzy, te kolumny tutaj naprawdę robią wrażenie. Te wszystkie podłogi zostały skute. Kurczę, dziwne, dziwne. I powiem wam szczerze, że zaczynam się zastanawiać, czy to nie zostało skute przez e, jakieś służby, które szukały czegoś, czy naprawdę skute przez złomiarzy. Spójrzcie na te ogromne, potłuczone zresztą lustro i prawdopodobnie tutaj możecie zobaczyć ślady po strzałach. Dokładnie w tych miejscach, moi drodzy. Tak jak mówiłem, strzały.